Jak u was, dobrze?
No, okej.
Co?
No.
Dobrze?
Ja? Ja bym.
Co?
Ja by to.
Dawaj, mów co ciekawego u ciebie.
Daj.
Co?
Daj problem.
No mów!
Daj problem.
No mów, dawaj!
No.
No mów!
No problem.
<laughs> No problem!
Zrozumiałeś po polsku?
A wyjebać ci po japońsku?
Ja mam w Polsce problem.
Co masz polski? Piozdę masz polską? Zawołaj kolegę, kolegę.
Okej.
Nie próbuj nawet, bo ci krzywdę zrobię. Nie próbuj, kurwa.
O co chodzi?
Ja?
Co ty, kamikadze jesteś?
A chcesz mieć zaraz kamikadze, kurwa, w czosnek, aż ci, kurwa, łupie spadnie?
A tam?
Spróbuj, kurwa, mnie dotknąć tylko, a zginiesz, nie?
Raz.
Zginiesz, nie?
Raz.
Raz to możesz mówić do, kurwa, swojej starej.
Dwie się nic.
O Jasienicy.
Do Jasienicy? A co, jesteś z Jasienicy?
Okej.
Pyta się, czy Bystrego to.
Dobra.
No, okej. No.
Wiesz, że Bystry nie żyje.
No daj. Okej. Teraz okej.
No co powiesz ciekawego?
Wszystko.
Co? Co powiesz ciekawego? Nic?
Okej.
Okej.
No, tu.
Masz papierosy?
What?
Daj szluga.
Ty.
Co?
Ja do domu.
Do domu? Szczęśliwej drogi już czas.
Hajdu.
Zamknij tą pizdę, bo będziesz miał hajduka zaraz.
No będę kurwa. Hajdu. To odpadł do domu.
No, dzięki.
Okej.
O, szlugi mam, ty.
Działa małolat.
Ziomuś mi ogarnął.
Domek.
Ziomek, kurwa. O, ogarnął.
Skurwysyn ty.
Ziomuś mi ogarnął szluczki.